A w dzisiejszym nagraniu opowiem krótko o zasadach dotyczących opodatkowania dochodów z kryptowalut na gruncie podatku dochodowego od osób fizycznych oraz o tym, w jaki sposób rozliczyć swoje zeznanie podatkowe, w którym wykazujemy dochody z kryptowalut. Na gruncie P I T opodatkowanie kryptowalut zostało uregulowane w precyzyjny sposób w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Do tego czasu istniało wiele wątpliwości dotyczących tego, w jaki sposób należy opodatkować dochody uzyskane z tego tytułu. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku mamy już jasność, w jaki sposób należy opodatkować tego rodzaju dochody. Niestety zasady te dotyczą tylko opodatkowania walut wirtualnych. Nie mają odniesienia do innych kryptoaktywów, takich jak na przykład N F T. Na podstawie przepisów, które zostały uchwalone w dwa tysiące dziewiętnastym roku, przychody z kryptowalut zostały zakwalifikowane do źródła przychodów, jakim są kapitały pieniężne. Wiąże się to z tym, że dochody z tego tytułu opodatkowane są stawką dziewiętnaście procent podatku. Opodatkowaniu podlega dochód z transakcji na kryptowalutach. Dochód, czyli różnica pomiędzy przychodami a kosztami ich uzyskania. Co istotne, na podstawie przepisów, które obowiązują od dwa tysiące dziewiętnastego roku, w zeznaniu podatkowym powinniśmy wykazać nie tylko dochód z transakcji na kryptowalutach, ale powinniśmy wykazać również same transakcje nabycia ich. Nawet jeżeli nie